Dobra, zaczynamy. Dzień dobry, otwieram 17. Nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wiślicy. Witam Państwa radnych, witam Pana Burmistrza, witam Panią Skarbnik, witam Pana Sekretarza.
Dzień dobry.
Przechodzimy do punktu drugiego obrad, jakim jest sprawdzenie obecności i stwierdzenie prawomocności obrad. W tym celu proszę obecnych radnych o wciśnięcie na terminalach niebieskiego przycisku. Panie sekretarzowie, to niebieski. Niebieski. Bo nie będziemy mieli kworum. Dobrze. Mamy 12 radnych, 3 radnych jest nieobecnych, 2 się u mnie usprawiedliwiało, jeden może zapomniał. Mamy 80%, czyli mamy kworum. Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał. Punkt 3. Obrad jest zatwierdzenie porządku dzisiejszej sesji, który otrzymaliście Państwo wraz z projektami uchwał. Czy są jakieś uwagi co do porządku obrad? Nie widzę. Przechodzimy więc do głosowania. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad dzisiejszej sesji? Proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Czerwony. Kto się wstrzymał? Żółty przycisk. Tak? Jeszcze raz. Okej. Zagłosowało 12 radnych. Stwierdzam, że porządek sesji został przyjęty. Na sali obrad znajduje się protokół sesji poprzedniej. Czy są jakieś uwagi do protokołu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad protokołem. Kto jest za przyjęciem protokołu? Proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Czerwony. Kto się wstrzymał? Żółty. Zagłosowało 12 radnych. Stwierdzam, że protokół sesji poprzedniej został przyjęty. Przechodzimy, proszę Państwa, do bloku głosowań. Punkt 5. Mamy pierwszą projekt uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Wiślica na lata 2025-2033. Proszę Panią Skarbnik Halinę Sokołowską o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 17/98 Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 14 sierpnia 2025 roku w sprawie zmiany Wieloletniej prognozy finansowej gminy Wiślica na lata 2025 i 2033. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1465 z późniejszymi zmianami oraz artykuł 226, 227, 228, 229, 230 ust. 6 i artykuł 232 ust. 2 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, to jest Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1530 z późniejszymi zmianami i artykuł 111 punkt 3 ustawy z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 167 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska w Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf 1. W uchwale numer 6, przepraszam, w uchwale numer 11 przez 63 z dnia 13 lutego 2025 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Wiślica na lata 2025-2033, zwanej dalej prognozą finansową, wprowadza się następujące zmiany. 1. Załącznik numer 1 do prognozy finansowej. Wieloletnia prognoza finansowa otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer 1 do niniejszej uchwały. 2. Załącznik numer 2 do prognozy finansowej. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer 2 do niniejszej uchwały. 3. Objaśnienia przyjętych wartości stanowi załącznik numer 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie... Aha, dobrze. Chciałby pan coś jeszcze?
Nie, jestem za.
Aha, myślałem. To jeszcze raz. Zielony przycisk, podniesienie ręki, kto jest za. Kto jest przeciw? Proszę czerwony. Ale najpierw kto jest za? Zielony. Mamy jakiś sprzeciw?
Ktoś się wstrzymał. Troszkę wyszło do zamieszania, ale wszystko się udało.
Albo
Zagłosowało 12 radnych.
To zimno.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Chłodem podjechało, tak?
No, bardzo wiało chłodem.
No już niedługo, 2 miesiące minie, będziemy mieli.
Klimatyzator się zabił wstrzymał.
Tak.
Zaciął się.
Tak właśnie. Dobrze, proszę Państwa, przechodzimy do punktu szóstego obrad, jakim jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Wiślica na 2025 rok. Proszę Panią Skarbnik Halinę Sokołowską o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 17/99 Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 14 sierpnia 2025 roku w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Wiślica na 2025 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 punkt 9 litera d ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1465 ze zmianami, artykuł 211, 212, 214, 215, 217, artykuł 222 ust. 1, 3, artykuł 235, artykuł 236, 237, 242 ust. 1, artykuł 250 ust. 1, artykuł 264 ust. 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, to jest Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 1530 ze zmianami i artykuł 111 ustawy z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 167 ze zmianami. Rada Miejska w Wiślicy uchwala, co następuje. Paragraf 1. W uchwale Rady Miejskiej Wiślica nr 8/53 z dnia 31 grudnia 2024 roku w sprawie uchwalenia budżetu na 2025 rok wprowadza się następujące zmiany. 1. Dokonuje się zmiany dochodów budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały.
2. Dokonuje się zmiany wydatków budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. 3. Załącznik. Limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowane do poniesienia w 2025 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. 4. Załącznik. Wydatki inwestycyjne roczne w 2025 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby w tym temacie zabrać głos? Nie widzę, więc przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Czerwony. Kto się wstrzymał? Żółty. Dziękuję. Zagłosowało 12 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy, proszę Państwa, do punktu siódmego obrad, jakim jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ponowne wynajęcie nieruchomości oznaczonej numerem 769 położonej w Wiślicy. Proszę przewodniczącego pana Stanisława Bezszanowskiego o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 100/17/2025 Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 14.08.2025 roku w sprawie wyrażenia zgody na ponowne wynajęcie nieruchomości oznaczonej numerem 769 położonej w Wiślicy. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera a ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy, to jest Dziennik Urzędowy Ustaw 2020 roku, pozycja 713, Rada Miejska w Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf 1. Wyraża się zgodę na ponowne wynajęcie nieruchomości oznaczonej w ewidencji gruntów jako działka nr 769 o powierzchni 03685 ha położonej w obrębie Wiślica, będącej w użytkowaniu wieczystym gminy Wiślica, stanowiącej własność Skarbu Państwa, dla której Sąd Rejonowy w Busku Zdroju prowadzi księgę wieczystą nr KJ1B /000 20 601 /6 wraz ze znajdującymi się na niej dwoma altankami i dwoma budynkami dwukondygnacyjnymi. To jest Wiślica, ulica Sportowa 1 i ulica Sportowa 2, składającymi się z pomieszczeń o powierzchni użytkowej 9 m2 i 124,9 m2 na okresy 01.09.25 2025 rok do 30.09.2025 rok, 01.05.2026 rok do 30.09.2026 rok, 01.05.2027 rok do 30.09.2027 rok na rzecz podmiotu, który korzystał z tej nieruchomości na podstawie umowy najmu. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby w kwestii projektu zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw, czerwony. Kto się wstrzymał, żółty. Zagłosowało 11 radnych, jeden radny się wstrzymał od głosu. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu ósmego obrad, jakim jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ponowne wydzierżawienie w drodze bezprzetargowej działek oznaczonej numerem 165, 204, 938 położonych w obrębie Gluzy Szlacheckiej. Proszę przewodniczącego pana Stanisława Bystrzanowskiego o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 101/17/2025 rok Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 14 sierpnia 2025 roku w sprawie wyrażenia zgody na ponowne wydzierżawienie w drodze bezprzetargowej działek oznaczonej o numerach 165, 204 i 938 położonych w obrębie Gluzy Szlacheckiej. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera a ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Urzędowy Ustaw 2024 roku, pozycja 1465 z późniejszymi zmianami oraz artykuł 37 ust. 4 ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o gospodarce nieruchomościami, to jest Dziennik Urzędowy Ustaw z 2024 roku, pozycja 1145 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska w Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf 1. Wyraża się zgodę na ponowne wydzierżawienie w drodze bezprzetargowej nieruchomości oznaczonej w ewidencji gruntów jako działki nr 165 o powierzchni 001 ha, numer 204 działki o powierzchni 0,29 ha i numer 38 o powierzchni 0,37 ha położonych w obrębie Gluzy Szlacheckiej na okres 10 lat, będących we władaniu gminy Wiślica na rzecz osoby, która korzystała z tych działek na podstawie umowy dzierżawy. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa w sprawie projektu chciałby zabrać głos? Nie widzę, więc przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw? Czerwony. Kto się wstrzymał? Żółty. Zagłosowało 12 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Punkt 9. Obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ponowne wydzierżawienie działek oznaczonych numerem 439, 475, 487 i 864 przez 4 położonych w obrębie Gluzy Szlacheckiej. Proszę przewodniczącego pana Stanisława Kochańskiego o odczytanie projektu uchwały.
Uchwała nr 102/17/2025 Rady Miejskiej w Wiślicy z dnia 14 sierpnia 2025 roku w sprawie wyrażenia zgody na ponowne wydzierżawienie działek oznaczonej numerami 439, 475, 487 i 864/4 położonych w obrębie Gluzy Szlachetnej. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera A ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Urzędowy z 2024 roku, pozycja 1465 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska w Wiślicy uchwala co następuje. Paragraf 1. Wyraża się zgodę na ponowne wydzierżawienie nieruchomości oznaczonej w ewidencji gruntów jako działki numer 439 o powierzchni 0,18 hektara, numer 475 o powierzchni 0,03 hektara, numer 487 o powierzchni 0,26 hektara i numer 864/4 o powierzchni 0,758 tysięcznych hektara położonych w obrębie Gluzy Szlachetne na okres 3 lat, będących we władaniu gminy Wiślica na rzecz osoby, która korzystała z tych działek na podstawie umowy dzierżawy. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wiślica. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dobrze. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Oczywiście mówimy, panie Stanisławie, o gruzach szlacheckich. Chyba że tam jest tam coś, czy jest może błąd?
Nie szlachetnych. Nie, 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 jest dobrze.
Okej, dobrze, żeby nie było.
W czytaniu błąd.
Dobrze, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos jeszcze raz? Nie ma, więc przejdziemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie zielonego przycisku na terminalu oraz podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciw, czerwony, kto się wstrzymał, żółty. Zagłosowało 12 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Dziękuję Państwu za głosowania. Przechodzimy do punktu 10. Zgłaszanie interpelacji, zapytań, wolnych wniosków w sprawach gminnych. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie ma. Panie Burmistrzu, proszę bardzo.
Króciutko. Szanowni Państwo, ponieważ sesja nadzwyczajna nie przewiduje sprawozdania o pracy międzysesyjnej, tylko w takim naprawdę telegraficznym skrócie te, które uważam za najbardziej istotne. Drodzy Państwo, odbyłem szkolenie, tak jak burmistrzowie, wójtowie innych gmin u wojewody dwudniowe na temat, drodzy Państwo, obronności, na temat obrony cywilnej. No cóż, powiem tak, że też jakby w związku z tym gmina nasza pozyskała dokładnie 331 679 zł i 40 groszy, tak wynika z jakiegoś algorytmu. Środki te, drodzy Państwo, ogólnie rzecz ujmując, miały być przeznaczone również na schrony, na, że tak powiem, adaptację i tak dalej, ale również na zabezpieczenie logistyczne. Ostatecznie uznano, służby wojewody i specjaliści uznali, że jednak te środki pójdą na właśnie zabezpieczenie logistyczne. Myślę, że słusznie. I w ramach tego zadania będziemy się starali pozyskać między innymi zbiorniki na czystą wodę, beczkowóz na czystą wodę, drodzy Państwo, wyposażenie jednostek ochotniczych straży pożarnych typu piły do cięcia betonu, piły spalinowe, zgodnie zresztą z tym, co oni sami, że tak powiem, też zgłaszali w drodze konsultacji. Powiem też tak, że no, żebyśmy sobie wszyscy zdawali też z tego sprawę, że w sytuacji zagrożenia, bo no, tak należy nazwać też obecną sytuację, tylko i wyłącznie przy pomocy ochotniczych straży pożarnych będziemy sobie musieli radzić tutaj. Mówię to jako no, szef obrony cywilnej i po prostu przy pomocy zespołu kierowania, również państwa, no, będziemy musieli podejmować, oby nie, ale też takie decyzje. Takie coś Jak Państwo wiecie, jest realne. To wynika z przekazu a z mediów, ale również jakby dofinansowanie tego zadania przez wojewodę no, wskazuje na to, że jednak jest to pewien poważny problem i bardzo, bardzo też no, proszę, żeby tak do niego podchodzić. Szanowni Państwo, króciutko otwarliśmy też kilka przetargów. Może na początek powiem, że odebraliśmy też odcinek wodociągu Łatanice-Skorocice. <clears throat> Również został zgłoszony do odbioru. Mamy na to 2 tygodnie, żeby odebrać odcinek wodociągu Hotel Gluzy. Ale drodzy Państwo też, bo to jest to samo zadanie tak naprawdę, trwa budowa <clears throat> kanalizacji oczyszczalni w miejscowości Szczytniki. Tam wykonawca ma chyba czas, jak chodzi o sieć, do końca września, jak dobrze pamiętam, i trochę dłużej, jak chodzi o oczyszczalnię ścieków. Okej, termin wydaje się nie jest zagrożony, tak powiem, może uprzedzę, może nie, może pytania będą lub nie. Drodzy Państwo, kolejna sprawa to otworzyliśmy też taki przetarg na cyberbezpieczny samorząd. To też jest kwota około 400 tysięcy złotych i tam generalnie chodzi o to, żeby no, stare już, że tak powiem, sprzęty po prostu zamienić na już bardziej nowoczesne, które właśnie zabezpieczają przed cyberatakami, a takie, jak wiemy, no niestety pojawiają się w sieci. <clears throat> Więc te wszystkie serwery i tego typu sprzęt, ale również szkolenie pracowników Urzędu Miasta i Gminy w tym jest przewidziane. Trwa modernizacja świetlic wiejskich, jak wiecie. Ci, którzy są zniecierpliwieni, to proszę, żeby jeszcze chwilę cierpliwości. Tam termin też wykonawca ma. Twierdzi, że nie jest zagrożony ten termin w żaden sposób, więc realizacja trwa. Oprócz tego, drodzy Państwo, otwarliśmy przetarg na hotel i Brzezie, jak chodzi o montaż fotowoltaiki, a również jak chodzi o fotowoltaikę na Domu Kultury wraz z zabezpieczeniem dachu i otoczeniem całego Domu Kultury. Powtórzyliśmy przetargi, drodzy Państwo, na dostawę sprzętu muzycznego dla naszej orkiestry dętej. No nie wpłynęła żadna oferta. Powtórzyliśmy również przetarg na wyposażenie sali konferencyjnej, gdzie, tak jak mówiłem, będziemy chcieli się przenieść z naszymi obradami, ponieważ no po prostu oferta, która wpłynęła, znacząco odbiegała od naszych możliwości. Mamy nadzieję, że tym razem pójdzie to po prostu bardziej realnie. Także sporo tych, drodzy Państwo, przetargów. Kolejna sprawa, którą niebawem położymy, to też zakup samochodu średniego dla OSP w Wiślicy. To też bagatela, 1 600 000 wraz z wyposażeniem, ze sprzętem.
To, drodzy Państwo, jest też poważny, poważny sprzęt i mam nadzieję, że właśnie w zderzeniu z tym, o czym mówiłem na początku, to jest coś, co nam jest potrzebne. Więc myślę, że drodzy Państwo, tak pokrótce to tyle. Nie chcę zajmować czasu.
To ja już idę na odpoczynek od głosu.
Też na temat może wspomnę jeszcze Grodu Wiślica.
Ja już idę na odpoczynek.
Dlaczego?
Drodzy Państwo, od 17
Nerka. Nie ma na lata dostać?
zaczyna się sezon, zaczynają się mecze.
No przecież tak, ale nie dostać nowy to jest.
Ale jest dawno?
Też powiem szczerze, że Grot Wiślica, drodzy Państwo,
No nie wiem, no tak było, że miał być nowy powstać, no ale...
No było, tylko że teraz musi.
wynajmuje swoją płytę, na przykład Skalmierzowi, odpłatnie oczywiście, i powiem szczerze, że to się im opłaca. W każdym razie też no tutaj należy się spodziewać większego ruchu kibiców, bo pewnie i Busko, i Skalmierz będzie rozgrywki toczyć. I powiem szczerze, że zwizytowaliśmy ostatnio murawę, naprawdę jest się czym chwalić i z czego cieszyć, także dziękuję bardzo. Kończąc, drodzy Państwo, bardzo serdecznie chciałem Państwu podziękować za zaangażowanie, jak chodzi o po prostu wsparcie, jak chodzi o dożynki. Zapraszam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie w imieniu własnym przewodniczącego i całego samorządu, wszystkich radnych, sołtysów, drodzy Państwo, na nasze uroczystości dożynkowe. 24 sierpień, godzina 14. Spotykamy się w kościele. Msza święta jest zamówiona w naszym imieniu, ale również w imieniu sołtysów, drodzy Państwo, więc tyle, co chciałem powiedzieć. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. Jeżeli nie ma już więcej wniosków i zapytań, zamykam 17. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wiślicy. Dziękuję Państwu za udział w sesji.